Logo kampanii Nasz Klimat. Tytuł: Oszczędzanie energii w pracy i na wakacjach. Pasek z napisem Dowiedz się więcej na w w w kropka nasz klimat kropka gov kropka p l. Na dole logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Logo z napisem Sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Zielony pasek z białym napisem na środku. Oszczędzanie energii w pracy i na wakacjach. Po lewej stronie napisu mężczyzna pracuje na laptopie przy biurku. Po prawej stronie kobieta w stroju kąpielowym leży na leżaku pod dużym parasolem.
Możesz oszczędzać energię niezależnie od tego, czy jesteś w pracy, czy na wakacjach. Stosuj ekonawyki, gdy pracujesz i odpoczywasz.
Nowa plansza z trzema budynkami. Pod każdym z nich podpis kolejno od lewej: dom, biurowiec, hotel. Po chwili światła w oknach budynków gasną.
W domu dbasz o zużycie prądu, a w biurze albo w hotelu wyłączaj za sobą światło niezależnie od tego, z jakiego pomieszczenia akurat wychodzisz.
Po lewej stronie pojawia się rysunek biurka z lampką i komputerem. Po środku z góry zwisają trzy duże lampy. Po prawej stronie świeci żarówka L E D, która po chwili znika i na jej miejscu pojawia się duże łóżko ze stolikiem nocnym, na którym stoi mała lampka.
W biurze zainstaluj oświetlenie energooszczędne. Lampki biurowe i nocne są bardziej praktyczne niż oświetlenie górne.
Biurko i trzy górne lampy znikają. Po lewej stronie pojawia się rysunek telewizora, którego ekran staje się czarny.
Pamiętaj o wyłączaniu urządzeń, z których nie korzystasz.
Nowa plansza. Na niej rysunki biurka z lampką i komputerem, wtyczek i gniazdek elektrycznych.
Nawet z trybu czuwania. Wyłącz listwy i wyjmij ładowarki z gniazdek.
Na ekranie pojawiają się dwa okna. Na oknie po lewej stronie widać śnieżynki. Przed oknem stoi mężczyzna w krótkim rękawku, który po chwili zostaje ubrany w sweter. Obok niego termometr z czerwoną rtęcią, która zmienia kolor na niebieski. Po prawej stronie okno ze słońcem, mężczyzną w swetrze i szaliku oraz termometr z niebieską rtęcią. Po chwili mężczyzna ubrany jest w krótki rękaw, a rtęć zmienia kolor na czerwony.
Nie przesadzaj z ogrzewaniem i schładzaniem pomieszczeń. Obniżenie temperatury zimą i podniesienie latem przynosi oszczędności.
Nowa plansza. Na górze klimatyzator, z którego wychodzą niebieskie strzałki. Pod nim wiatrak oraz niebieski pasek z białym napisem Oszczędności.
Pamiętaj o wyłączaniu wentylatora i klimatyzacji, gdy wychodzisz z pokoju.
Czajnik elektryczny, który napełniony jest do połowy. Obok niego pojawiają się cztery filiżanki, a poziom wody w czajniku wzrasta.
Korzystaj mądrze z urządzeń. Nie napełniaj czajnika do pełna, chyba że robisz kawę dla kilku osób.
Rysunek dużej drukarki, z której wylatują kartki. Na jednej z kartek znajduje się rysunek ściętego pnia.
Drukuj, skanuj, kseruj z głową. Zastanów się, czy naprawdę potrzebujesz tylu kopii dokumentów.
Obok drukarki pojawia się zdjęcie przerażonego mężczyzny oraz rachunek za prąd.
Oszczędzaj energię i zasoby papieru.
U góry niebieski pasek z białym napisem Zmiany w Twojej firmie. Pod nim rysunki, kolejno od lewej, dwa laptopy z literkami D i B. Pod nimi podpis. Wymiana laptopa klasy D na laptopa klasy B. Rysunek ściany, od której odbija się pomarańczowa strzałka. Podpis pod ścianą. Ocieplenie budynku. Dom z panelami fotowoltaicznymi na dachu oraz świecące nad nimi słońce. Podpis pod domem. Panele fotowoltaiczne na dachu. Bateria napełniona do połowy. Podpis pod baterią. Baterie kompensacyjne. Na dole rysunek dwóch budynków, serwerowni i biura. Pomiędzy budynkami znajduje się strzałka, która wskazuje na biuro. Nad strzałką napis Ciepło. Obok rysunek żarówki i podpis System zarządzania energią.
Jeśli prowadzisz firmę, wprowadź większe zmiany. Wymień sprzęt na bardziej energooszczędny. Zadbaj o termomodernizację budynku. Zainstaluj panele fotowoltaiczne, baterie kompensacyjne i jeśli możesz, wykorzystuj ciepło odpadowe z serwerowni do ogrzewania zajmowanych budynków. Zainwestuj w systemy zarządzania energią.
Nowa plansza z pięcioma różnymi osobami.
I edukuj swoich pracowników, by oszczędzali energię razem z Tobą w pracy i poza nią.
Plansza. Logo. Nasz klimat. Obok napis Klimat tworzą ludzie. Pasek z napisem Dowiedz się więcej na w w w kropka nasz klimat kropka gov kropka p l. Na dole logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Logo z napisem Sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.